Podczas dzisiejszego briefingu prasowego, który odbył się w siedzibie SLD, radny Krzysztof Kukucki powrócił do kwestii przegłosowanego w trakcie wczorajszej sesji Rady Miasta apelu skierowanego przez samorządowców do parlamentarzystów z naszego regionu.
Od 2004 roku nie funkcjonuje reguła, w myśl której w ślad za nowymi zadaniami czy za zmianami wprowadzonymi ustawowo musi iść odpowiednia rekompensata do kasy samorządu. W związku z tym od 2004 roku tak naprawdę zadań samorządom się dokłada, a w ślad za tym nie idą środki finansowe, o czym wielokrotnie też mówiliśmy.
W apelu przygotowanym przez radnych SLD samorządowcy podkreślają konieczność zmian ustawy o dochodach jednostek samorządu terytorialnego, dzięki czemu polskie gminy mogą odzyskać 8 miliardów złotych rocznie.
I mam nadzieję, że parlamentarzyści, zwłaszcza włocławscy, bardzo aktywnie włączą się po pierwsze w lobbowanie za projektem, żeby nie trafił on do tak zwanej zamrażarki marszałek Sejmu, ale również za tym, żeby przekonać swoich partyjnych kolegów do zagłosowania nad tą skądinąd słuszną ustawą, bo sprawiedliwą, bo tą, która tak naprawdę przywraca stan rzeczy.
Projekt apelu wpisuje się w ogólnopolską akcję pod hasłem Stawka większa niż 8 miliardów. I to właśnie te pieniądze byłyby w stanie uzupełnić deficyt, jaki powstaje chociażby w wyniku corocznego dopłacania przez włocławian 100 milionów złotych do oświaty. I sprawiłoby, że przyjęty wczoraj na sesji wzrost podatku od nieruchomości i środków transportu nie byłby konieczny. Monika Grzanka, TelewizjaKujawy. O przebiegu wczorajszej sesji Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego i najistotniejszych dla naszego miasta i regionu kwestiach poinformował w trakcie dzisiejszego spotkania przewodniczący klubu radnych SLD w Sejmiku Stanisław Pawlak. Zwrócił on uwagę na podjęte przez samorząd województwa działania zmierzające do nieodpłatnego przekazania przez ministra skarbu akcji przedsiębiorstwa Uzdrowisko Ciechocinek.
W ramach uzdrowisk, tych 7, które mamy w kraju i one podlegają prywatyzacji, został wyłączony Ciechocinek z tego przedsięwzięcia, czyli działania wcześniejsze przyniosły jakieś efekty. I po drugie, że mają być nieodpłatnie przekazane akcje wszystkie, które minister skarbu posiada. Jaki będzie efekt teraz rozmów, które będą na tle tej uchwały prowadzić członkowie zarządu województwa kujawsko-pomorskiego, Okaże się, gdy złożą nam w tej sprawie informacje po to, żeby podjąć ostateczną uchwałę przejmującą akcję.
Drugą istotną kwestią poruszaną przez radnego Stanisława Pawlaka było przedstawienie kolejnej korekty budżetu województwa.
Zmniejszono budżet województwa po stronie dochodów i po stronie wydatków o kwotę ponad 150 milionów złotych, przez co obniżono planowane dochody do 789 milionów złotych, a planowane wydatki do kwoty 835 milionów złotych. Do tego dodam jeszcze, że wydatki majątkowe zmniejszono do kwoty 246 milionów złotych po stronie planowania.
Zmniejszenie budżetu o ponad 150 milionów złotych, a przy tym ograniczenie wydatków majątkowych i tych przeznaczonych na transport i łączność oraz informatyzację sprawi, że część inwestycji w naszym regionie nie zostanie w ogóle zrealizowana. Monika Grzanka, TelewizjaKujawy.
Obecnie na rondzie w Michelinie ruch odbywa się wahadłowo. Planowo przejezdność obustronna na rondzie powinna być możliwa od 1 listopada. Czy wykonawca zdąży wykonać pracę, by na Wszystkich Świętych mieszkańcy Michelina nie utknęli w korkach?
Prace na rondzie wyglądają w ten sposób, że w dniu jutrzejszym wykonawca planuje układanie warstw asfaltowych i będzie, powiedzmy, tutaj czynił starania, aby na 1 listopada zmienić po prostu organizację ruchu, aby nie było tego ruchu, jaki jest obecnie.
Do 30 listopada wykonawca ma czas na przeprowadzenie pozostałych prac związanych m.in. z kanalizacją na ulicy Deszczowej, by oddać planowo inwestycje do użytku. Natalia Chylińska, TelewizjaKujawy.
Dziś przed godziną 11 u zbiegu ulic Ptasiej i Leśnej doszło do groźnie wyglądającego zdarzenia drogowego z udziałem nieletniego kierowcy skutera.
Wynika z ustaleń policjantów, 16-letni chłopiec jadący skuterem najprawdopodobniej nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu, jadąc z ulicy Ptasiej nie udzielił pierwszeństwa jadącemu samochodowi, uderzył wprost w jadące auto. Niestety chłopak z obrażeniami nogi trafił do szpitala. Obydwaj uczestnicy tego zdarzenia byli trzeźwi.
Ignorantia juris nocet, czyli nieznajomość prawa szkodzi, jak twierdzili Rzymianie, twórcy podstaw obowiązującego do dziś prawa cywilnego. Aby wyjść naprzeciw współczesnym deficytom w rozeznaniu obowiązujących przepisów, Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa we Włocławku stworzyła warsztaty pod wspólną nazwą ABC Prawa.
Współczesnej młodzieży brakuje troszeczkę takiej kompetencji, świadomości prawnej, pewności, którą powinni nabyć, jeżeli są jednak uczestnikami chociażby tutaj W obrotów w internecie, w działań, które podejmują na co dzień i niejednokrotnie niestety ten brak kompetencji szkodzi. Chcielibyśmy wyjść naprzeciw, wytłumaczyć, wskazać.
Obok interpretacji najważniejszych przepisów z zakresu prawa cywilnego, karnego i administracyjnego przewidziane zostały ciekawostki z zakresu dawnej procedury i postępowania przed sądami.
Podzieliliśmy całe warsztaty na kilka sekcji właśnie związanych z rolą młodego człowieka jako wyborcy, jako uczestnika obrotu cywilnego, jako ewentualnego podmiotu postępowania karnego, ale również chcielibyśmy ich zainteresować ewentualnie tutaj studiami o charakterze administracyjnym. Będzie o katach i o czarownicach. Myślę, że to będzie coś ciekawego, odbiegającego od współczesnych dzisiejszych naszych rozwiązań.
Zapisy na warsztaty trwają, a najbliższe zajęcia, które poprowadzą teoretycy i praktycy prawa z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, rozpoczną się już w poniedziałek, 5 listopada. Monika Grzanka, TelewizjaKujawy.
Drogerie są na trzecim miejscu pod względem dynamiki spadku liczby sklepów w Polsce. W ciągu ostatnich 3 lat z rynku zniknęło ponad 900 drogerii. Jak temu zaradzić, dyskutowali w miniony piątek w Warszawie właściciele sklepów, hurtowni, firm dystrybucyjnych i kosmetycznych oraz członkowie Polskiej Izby Handlu. Największym problemem dla branży są duże sieci handlowe.
Zagrożeniem dzisiaj są dyskonty. Na pewno dużym zagrożeniem jest monopol, który w tej chwili w rynku drogeryjnym pojawił się ze strony firmy Rossmann. Tak? Mała, pojedyncza drogeria ma bardzo ograniczone możliwości autopromocji, ma bardzo ograniczone możliwości do tego, żeby walczyć o swoją pozycję w rynku.
Z dyskontami rywalizować muszą nie tylko polskie sieciowe sklepy, ale przede wszystkim te najmniejsze, często prowadzone przez rodziny od kilkudziesięciu lat.
Swoją działalność prowadziłam około 10 lat. Musieliśmy z niej zrezygnować, ponieważ pojawiły się na naszym rynku sieci ogólnopolskie drogeryjne, które niestety nie pozwalały nam się rozwijać. Być może w tamtym czasie zabrakło integratora ogólnopolskiego.
Polacy wybierają duże sieci handlowe ze względu na niższe ceny. Konsumenci widzą spadającą wartość pieniądza i szukają oszczędności. Zmieniło się także nastawienie do samych zakupów. Lubimy robić je w miejscach ładnych, kolorowych, eleganckich. Stąd wybór pada na sklepy zagranicznych sieci handlowych. Inwestycja w wygląd może pomóc małym drogeriom.
Kiedy ten sklep wygląda ładnie, jest dobrze doświetlony, jest dobrze zaopatrzony, kiedy osoba, która przyjmuje klienta, zwraca się do niego w odpowiedni sposób. Tak uważam, że mają szansę, aczkolwiek jest to bardzo trudne.
Ale nie tylko o wygląd chodzi. Zdaniem Polskiej Izby Handlu potrzebna jest integracja. Bez niej, bez połączenia sił nie ma szans, by pojedyncze podmioty zachowały się na rynku.
To będzie problem, jeżeli nie nastąpi gwałtowna Gwałtowna integracja, bo tak naprawdę małe sklepy, te mniejsze, średnie, osiedlowe, czekają na rozwiązania, one same nie poradzą, no, nie mają szans sami sobie poradzić, bo nie mają na to ani kapitału poprzez konkurencję dyskontową i różnych, Rossmann jest zresztą tym przykładem, kiedy wchodzi, jak w masło wchodzi w rynek polski.
Podczas spotkania padały również głosy, że inicjatywa integracji branży może być już spóźniona. Tymczasem zdaniem naukowców z Instytutu Badań Rynku, Konsumpcji i Koniunktur jest jeszcze nadzieja.
Jest czas, żeby bardzo poważnie pomyśleć o konsolidacji tego środowiska. To środowisko jest i zarazem otwarte, i zamknięte. Jest tutaj wiele różnych kanałów dystrybucji, które powinny się konsolidować. Do tej pory było tak, że handel trochę oddzielnie działał i hurt oddzielnie. Jest naprawdę w tej chwili potrzeba, żeby hurt i detal zaczął razem działać.
Przy jednoczesnym upadku małych drogerii pojawiają się nowe, duże korporacje. Te mają już nowe pomysły, jak na przykład sieć 600 drogerii Hebe, które zakłada firma Jeronimo Martins, właściciel Biedronki. Dla Pulsu Miasta Maciej Gogołkiewicz.